W barwach szczęścia Łukasz Michał Rolnicki porzucił Kasię Katarzyna Glinka na dobre? W 1946 odcinku Barw Szczęścia Górka dowie się od Marka Marcin Perchuć, że jej partner przyjął pracę korespondenta wojennego na Ukrainie. Co wydarzy się dalej? Zgwałcona Kasia nie wybaczy Michałowi, że zostawił ją w tak trudnym momencie. W barwach szczęścia Kasia wyjechała do Dubaju, żeby zarobić, ale na miejscu spotkał ją prawdziwy dramat. Szymon zaszantażował Górkę, porwał jej syna i zmusił do seksu. Przerażona instruktorka wróciła do Polski i długo nie chciała powiedzieć, do czego doszło. Gdy w końcu przyznała się Łukaszowi, że padła ofiarą gwałtu, on ją porzucił. Mężczyzna nie uwierzył Kasi w jej wersję. Ksawery powiedział mu, że wujek Szymon był częstym gościem w ich hotelowym pokoju, więc Sadowski osądził Górkę o zwyczajną zdradę. W 1946 odcinku Barw Szczęścia Kasia wciąż nie będzie miała kontaktu z partnerem, który uciekł od razu po kłótni. Z jej rozmowy z Bożeną Marieta Żukowska dowiemy się, że Kasia już wie o występkach Łukasza. Ktoś zastawił pułapkę na Szymona, on stracił pracę. To mógł zrobić tylko Łukasz. To super. To znaczy, że ci uwierzył, skoro tam w ogóle pojechał, żeby się na nim zemścić. Albo nie. Tego samego dnia w mieszkaniu Kasi niespodziewanie zjawi się Marek. Mężczyzna będzie miał dla niej informację od Łukasza. Sadowski póki co nie chce mieć z nią bezpośredniego kontaktu.
Skontaktował się ze mną Łukasz. Dosyć długo rozmawialiśmy. Tak właściwie jestem tu na jego prośbę. Nie rozumiem. Łukasz prosił ciebie, żebyś ze mną porozmawiał? Nie mógł sam tego zrobić? Nie mógł, bo nie ma go w Polsce, wyjaśni Marek. Dostał tam pracę jako korespondent wojenny. Mówił, że dobrze płatne. Prosił, żebym przekazał ten telefon dla Ksawerego. Chcę mieć z nim kontakt, powie mężczyzna i wręczy Kasi komórkę. O, coś nowego. Odkąd stąd wyszedł po naszej kłótni w ogóle nie interesował się losem własnego dziecka, powie poirytowana Kasia. Marek będzie próbował ją pocieszyć, ale nic nie ukoi pustki w jej sercu. Górka potrzebuje teraz wsparcia, ale jej partnera na to nie stać. Wyznanie Kasi z Barw Szczęścia, która przyznała się Łukaszowi do gwałtu, uruchomiło całą serię dramatycznych wydarzeń w życiu tej pary. Sadowski nie mógł znieść myśli, że Szymon Maciej Marczewski skrzywdził Kasię, porwał ich syna, a później wymusił na niej seks. Właśnie dlatego wymierzył mu sprawiedliwość na własną rękę. Ale zemsta nie przyniesie Łukaszowi ukojenia i wcale nie rozwiąże jego problemów z Kasią. Bo w ich przypadku sprawy poszły o wiele dalej. Chodzi przecież o brak zaufania i wsparcia, którego Kasia tak bardzo potrzebowała od ukochanego po tym, co przeszła. W 1946 odcinku Barw Szczęścia Kasia zwierzy się Bożenie, że martwi się o Łukasza, który nie daje znaku życia. Górka nie będzie jednak pewna, czy chce z nim spędzić resztę życia. Nie będzie gotowa na powrót do Sadowskiego, nawet jeśli on w ogóle zdecyduje się wrócić.
Przyszłość ich związku stanie pod znakiem zapytania. Nie podejmuj żadnych pochopnych decyzji. Może jak na spokojnie porozmawiacie. On nie chce ze mną rozmawiać. Zawiódł mnie. Zachował się jak mały, niedojrzały chłopiec. Prawdziwe życie to nie piaskownica, z której można zabrać zabawki i sobie pójść. Nie wiem, czy kiedykolwiek będę umiała mu wybaczyć, że zostawił mnie w takim momencie. Zwierzy się Kasia przyjaciółce. Wkrótce Marek Marcin Perchuć przyniesie Kasi wieści o Łukaszu i jego akcji w Dubaju. Karolina Chapko po raz pierwszy dołączyła do obsady Barw Szczęścia w 2009 roku. Debiutowała w 329 odcinku, gdy jej bohaterka, piękna, delikatna, eteryczna blondynka o twarzy anioła wprowadziła się do mieszkania Kasi na osiedlu pod Sosnami. Szybko okazało się, że Dominika skrywa pewien kontrowersyjny sekret jej luksusową prostytutką. Dominika od pierwszego wejrzenia rozkochała w sobie Kamila Kamil Półtorak, instruktora fitness z klubu Kasi. Czujni sąsiedzi na osiedlu zauważyli, że wieczorami Dominikę odwiedzają co rusz to inni panowie. Okazało się, że Dominika jest w bardzo trudnej sytuacji. Dziewczyna sprzedawała się za seks, by zarobić na leczenie ciężko chorego ojca. Moja bohaterka jest w bardzo trudnej sytuacji i myślę, że to poniekąd usprawiedliwia jej postępowanie. Staram się jej nie oceniać. Cieszę się, że mogę zagrać tak ciekawą, wielowymiarową rolę. To duże wyzwanie wcielić się w kogoś tak różnego od nas samych, mówiła Karolina Chapko. Dla Dominiki stracił też głowę Janek Kozłowski Przemysław Retkowski.
Pisał nawet dla niej wiersz. Jola Małgorzata Potocka odkryła tę twórczość męża i nie dopuściła do romansu. Czy w nowych odcinkach Barw Szczęścia Karolina Chapko znów zagra prostytutkę Dominikę? A może będzie zupełnie inną bohaterkę? Aktorka zdradziła na Instagramie, że znów wcieli się w dziewczynę do towarzystwa. Wrzuciła zdjęcia z planu z serialowymi Markiem i Sebastianem, ale nie wiadomo, czy panowie ulegną wdziękom Dominiki. W nadchodzących odcinkach serialu Barwy Szczęścia, które będą emitowane po wakacjach 2017, Łukasz zdecyduje się pozwać Alicję o szkodzenie jego imieniu. I nic dziwnego, ponieważ była szefowa nieźle zalazła mu za skórę, ingerując w pracę oraz życie miłosne z Kasią. W serialu Barwy Szczęścia Sadowski postanowi zatrudnić Paszkowską. Kiedy Marek się o tym dowie, postanowi interweniować. Po tym, jak Sylwia prawie zniszczyła jego rodzinę. Poczuje się odpowiedzialny za ostrzeżenie Kasi, zanim Łukasz wpadnie w jeszcze większe kłopoty. W końcu obydwie, Sylwia i Alicja, mają podobny mechanizm działania, są zaborcze, toksyczne i szalenie niebezpieczne. Z drugiej strony Paszkowska może być dobrym wyborem. Może bezwzględnie walczyć o dobro swojego klienta, co może być potrzebne Sadowskiemu. A co zrobi dziennikarz? O tym przekonamy się dopiero po wakacjach w serialu Barwy Szczęścia.